10. 40,6 cm Schnellladekanone C34. Było jednym z najpotężniejszych dział artyleryjskich używanych przez Niemcy w latach 40. ubiegłego wieku. Zostało zaprojektowane przez firmę Krupp w 1934 roku i początkowo miało być głównym uzbrojeniem pancerników typu H. Gdy plany budowy tych pancerników zostały anulowane, działa znalazły nowe zastosowanie w obronie wybrzeża. Działo miało kaliber 40,6 cm i długość lufy wynoszącą 52 kalibry, co dawało mu imponującą długość 21 metrów. Zasięg maksymalny wynosił około 56 km, a pociski ważyły od 600 do 1030 kg w zależności od typu i przeznaczenia. Działo mogło wystrzeliwać dwa pociski na minutę, co czyniło je bardzo efektywnym narzędziem w operacjach obronnych. Jedną z najsłynniejszych baterii była bateria Lindemann we Francji, która wystrzeliła ponad 2000 pocisków na Dover w Wielkiej Brytanii. Mimo licznych nalotów bombowych bateria była chroniona grubymi betonowymi osłonami i pozostawała operacyjna do końca konfliktu. Na Półwyspie Helskim znajdowały się trzy takie działa, które tworzyły baterię Schleswig-Holstein. Była to część większej fortyfikacji mającej na celu obronę wybrzeża Bałtyku przed alianckimi atakami. 9. Malec Mortar. Zaprojektowany w 1854 roku moździerz ten miał na celu przełamanie umocnień i fortyfikacji wroga dzięki swojej olbrzymiej sile rażenia. Cała konstrukcja ważyła około 42 tony, a lufa miała długość 2,5 metra. Moździerz miał być zdolny do wystrzeliwania pocisków ważących nawet ponad 1000 kg na odległość ponad 2 km. Konstrukcja tego gigantycznego moździerza była złożona z licznych części odlewniczych, co stanowiło nowatorskie podejście do produkcji artylerii na tak dużą skalę oraz ułatwiało transportowanie. Chociaż Malec Mortar nigdy nie został użyty w rzeczywistym starciu zbrojnym, przeprowadzono kilka testów jego efektywności. Testy te wykazały, że moździerz miał ogromny potencjał w niszczeniu umocnień, jednakże problemy techniczne, takie jak pęknięcia w lufie, uniemożliwiły jego masową produkcję i praktyczne zastosowanie na polu walki. Jeden z egzemplarzy Malec Mortar znajduje się obecnie w Royal Arsenal w Woolwich w Londynie, gdzie jest eksponowany jako przykład technologicznego dziedzictwa epoki wiktoriańskiej. 8. Miny morskie. Jest to jeden z najbardziej niebezpiecznych rodzajów broni używanych na morzu. Zaprojektowane, aby zatapiać okręty i łodzie podwodne, miny morskie odgrywają kluczową rolę w blokadach morskich, zabezpieczaniu portów oraz ochronie wybrzeży. Współczesne miny morskie są wynikiem ewolucji technologicznej, która rozpoczęła się w XVIII wieku i trwa do dziś. Miny morskie były używane w wielu konfliktach na przestrzeni lat, głównie do blokowania ważnych szlaków morskich i portów, co miało na celu zakłócenie transportu wojskowego i zaopatrzeniowego przeciwnika. Użycie min morskich jest regulowane przez międzynarodowe prawo, w tym przez Konwencję Haską oraz inne traktaty międzynarodowe. Prawo międzynarodowe wymaga, aby strony konfliktu informowały o umieszczeniu min oraz podejmowały kroki w celu ich usunięcia po zakończeniu działań wojskowych.
Pomimo tych regulacji jednak miny morskie pozostają realnym zagrożeniem dla statków, często cywilnych, w wielu regionach świata. Istnieje kilka głównych typów min. Miny kontaktowe, które detonują w momencie bezpośredniego kontaktu z okrętem, miny magnetyczne reagujące na zmiany w polu magnetycznym spowodowane przez metalowy kadłub okrętu, miny akustyczne, które wykrywają i reagują na dźwięki generowane przez silniki statków, miny ciśnieniowe detonujące w odpowiedzi na zmianę ciśnienia wody spowodowane przepływem okrętu oraz miny sterowane, które mogą być zdalnie sterowane i detonowane przez operatorów. 7. Ładunki biologiczne. Znane również jako broń biologiczna, to rodzaj broni masowego rażenia, w której wykorzystuje się mikroorganizmy, np. bakterie, wirusy czy grzyby lub toksyny. Użycie takiej broni może prowadzić do szeroko zakrojonych epidemii i poważnych konsekwencji zdrowotnych. Broń biologiczna może być rozpraszana na różne sposoby w zależności od rodzaju użytych patogenów oraz celów ataku. Jedną z najczęściej stosowanych metod jest aerozolizacja. W tej metodzie aerozol zawierający patogeny może być rozpylany z samolotów lub dronów, co pozwala na przenoszenie mikroorganizmów przez wiatr na duże odległości, pokrywając szerokie obszary. Pojazdy naziemne wyposażone w odpowiednie urządzenia do rozpylania broni biologicznej mogą również rozsiewać patogeny na mniejszych, bardziej lokalnych obszarach. Kolejną metodą używaną w atakach broni biologicznej są pociski i bomby. Patogeny mogą być umieszczane w głowicach pocisków lub rakiet, które eksplodują nad celem, uwalniając mikroorganizmy w formie aerozolu. Bomby lotnicze z bronią biologiczną również działają podobnie. Po zdetonowaniu rozpraszają patogeny w atmosferze, umożliwiając ich szerokie rozprzestrzenienie na danym obszarze. Natomiast rozpylanie w zamkniętych obszarach to jeszcze inny sposób użycia broni biologicznej. W zamkniętych przestrzeniach, takich jak budynki, patogeny mogą być rozpraszane przez systemy wentylacyjne i klimatyzację. Taka metoda umożliwia skuteczne rozprzestrzenianie patogenów w całym budynku, co może prowadzić do masowych zakażeń w krótkim czasie. Jednym z najbardziej znanych i groźnych czynników biologicznych używanych w atakach z bronią biologiczną jest wąglik. Wąglik może być wykorzystywany jako broń biologiczna ze względu na swoje właściwości. Bakterie te tworzą przetrwalniki, które są bardzo odporne na niekorzystne warunki środowiskowe i mogą przetrwać przez długi czas. Istnieją trzy główne formy wąglika: skórna, płucna i jelitowa, z których płucna jest najgroźniejsza i najczęściej wykorzystywana w broni biologicznej. Po ataku przetrwalniki wąglika mogą być wdychane, połknięte lub wchłonięte przez skórę. Po dostaniu się do organizmu przetrwalniki te mogą aktywować się i namnażać, produkując toksyny, które mogą prowadzić do ciężkiej choroby, jeśli nie zostaną szybko rozpoznane i leczone. 6. Gaz musztardowy. Znany również jako siarkowy iperyt, to chemiczny środek bojowy zaliczany do tzw. broni masowego rażenia. Pierwszy raz został użyty przez armię niemiecką na początku XX wieku w 1917 roku. Gaz musztardowy jest klasyfikowany jako środek pęcherzowy, co oznacza, że powoduje powstawanie bolesnych pęcherzy na skórze i błonach śluzowych. Kontakt z oczami może prowadzić do tymczasowej lub trwałej ślepoty. Inhalacja gazu powoduje ciężkie uszkodzenia dróg oddechowych, co może prowadzić do duszności, kaszlu, i w skrajnych przypadkach do całkowitej niewydolności oddechowej. Ochrona przed gazem musztardowym wymaga użycia specjalistycznego sprzętu ochronnego, takiego jak maski gazowe i odzież ochronna. Niestety nie ma specyficznego antidotum na zatrucie gazem musztardowym, a leczenie polega głównie na łagodzeniu objawów i wspieraniu funkcji życiowych pacjenta. Gaz musztardowy jest jednym z najbardziej znanych i groźnych środków chemicznych używanych w konfliktach. Jego użycie wywołało międzynarodowe oburzenie i przyczyniło się do zakazu stosowania broni chemicznej na mocy protokołu genewskiego z 1925 roku. Pomimo tego zakazu broń chemiczna nadal stanowi poważne zagrożenie dla ludzkości, a jej skutki są odczuwalne do dzisiaj. 5. Amunicja kasetowa. Znana również jako bomby kasetowe, to rodzaj broni wybuchowej, która podczas lotu rozrzuca mniejsze submunicje na dużym obszarze. Dzięki swojej budowie amunicja kasetowa może pokryć większy obszar jednym strzałem niż tradycyjne pociski, co sprawia, że jest bardzo efektywna w walce z dużymi grupami celów. Każda kaseta składa się z głównego pojemnika, który otwiera się w powietrzu, rozpraszając submunicje. Submunicje są wyposażone w różnego rodzaju zapalniki i mogą być przeznaczone do różnych zadań, od niszczenia pojazdów po eliminację piechoty. Amunicja kasetowa była szeroko używana podczas starć takich jak konflikt w Wietnamie oraz konflikty na Bliskim Wschodzie. W ostatnich latach użycie tej broni wzbudziło wyjątkowo wiele kontrowersji, szczególnie ze względu na jej wysoką stopę niewypałów. Submunicje, które nie eksplodują przy uderzeniu, mogą pozostać aktywne przez wiele lat, stwarzając zagrożenie dla ludności cywilnej, podobnie jak miny lądowe. Pomimo międzynarodowych wysiłków na rzecz eliminacji amunicji kasetowej, wiele państw nadal jej używa, argumentując, że jest to efektywna broń na polu bitwy. 4. T-28. Znany również jako T-95 Gun Motor Carriage, był amerykańskim superciężkim czołgiem zaprojektowanym w latach 40. ubiegłego wieku. Powstał z myślą o przełamaniu niemieckich linii obronnych, takich jak linia Zygfryda, a później rozważano jego użycie w planowanej inwazji na Japonię. T-28 ważył 86 ton i był wyposażony w 105 mm działo T5E1, które mogło osiągnąć prędkość wylotową pocisku do 1130 metrów na sekundę i miało zasięg do 19 km. W przeciwieństwie do typowych czołgów T-28 nie posiadał obrotowej wieży. Zamiast tego działo było zamontowane w kadłubie, co ograniczało jego pole strzału do około 10 stopni w lewo i w prawo. Czołg miał również bardzo gruby pancerz ponad 300 mm, co miało chronić go przed niemieckimi działami przeciwpancernymi. Ze względu na swoją ogromną masę T-28 miał bardzo ograniczoną mobilność. Był napędzany silnikiem Ford GAF V8 o mocy 500 koni mechanicznych, co pozwalało mu na osiągnięcie maksymalnej prędkości tylko 14 km na godzinę. Cztery gąsienice, które miały rozkładać ciężar pojazdu, mogły być częściowo demontowane, aby umożliwić transport czołgu. Jednakże jego waga przekraczała limity większości ówczesnych mostów, co znacznie utrudniało jego użycie w warunkach bojowych.
Pomimo planów wyprodukowania 5 prototypów ukończono tylko 2, a program został anulowany po zakończeniu konfliktu. Jeden z prototypów uległ poważnemu uszkodzeniu podczas testów w Yuma Proving Grounds i został zezłomowany. Drugi prototyp po wielu latach zapomnienia i zaniedbania został odnaleziony w 1974 roku w Fort Belvoir w Virginii. Obecnie jest on eksponowany w muzeum w Georgii. 3. Yokosuka MXY-7 Oka. Oka, czyli po japońsku kwiat wiśni, był specjalnie zaprojektowanym samolotem dla japońskich pilotów w czasie ostatniego międzynarodowego konfliktu w latach 40. ubiegłego wieku. Był to jednosilnikowy, pilotowany pocisk samosterujący używany przez cesarską marynarkę wojenną Japonii w latach 1944-1945. Oka był małym samolotem o konstrukcji w dużej mierze drewnianej, wyposażonym w silnik rakietowy. Jego podstawowe dane techniczne obejmowały długość 6 metrów, rozpiętość skrzydeł 5 metrów oraz masę startową 2000 kg. Oka był wyposażony w silnik rakietowy typu Type 4 Mark I Model 20 oraz jedną głowicę bojową o masie 1200 kg. Samolot mógł osiągnąć prędkość do 650 km w poziomie oraz do 1000 km w nurkowaniu. Projektując tą bardzo nietypową konstrukcję, postawiono na jak najniższe koszty produkcji oraz możliwie jak najwyższe jej tempo. Zaowocowało to wykorzystaniem wielu elementów drewnianych w konstrukcji skrzydeł czy ograniczeniem przyrządów pokładowych do absolutnego minimum. Oka była transportowana na miejsce startu pod skrzydłami większego bombowca, najczęściej Mitsubishi G4 M2E Betty. Gdy samolot matka zbliżał się do celu, Oka była odłączana, a pilot kontynuował lot z użyciem napędu rakietowego, by z pełną prędkością uderzyć w cel. Oka po raz pierwszy została użyta bojowo w marcu 1945 roku podczas operacji na Pacyfiku. Jednym z najbardziej znanych było uszkodzenie amerykańskiego niszczyciela USS Manfred L. Abel, który został zatopiony 12 kwietnia 1945 roku właśnie w wyniku ataku Oka. Yokosuka MXY-7 Oka jest uważana za jedną z najbardziej ekstremalnych broni używanych w latach 40. ubiegłego wieku. Jej projekt i użycie odzwierciedlają desperację i determinację Japonii w obliczu zbliżającej się klęski. Kilka egzemplarzy tego samolotu można zobaczyć w muzeach na całym świecie, gdzie służą jako przypomnienie o tym, czym tak naprawdę są konflikty wojskowe oraz przypominają o heroizmie pilotów, którzy odbywali misję bez powrotu. 2. Rosyjski TOS-1. Montowany na podwoziu czołgu T-72 TOS-1 wyróżnia się zdolnością do wystrzeliwania termobarycznych pocisków, co czyni go wyjątkowo potężnym narzędziem w walce przeciwko wrogim siłom ukrytym w budynkach i w bunkrach. Termobaryczne pociski używane przez system działają przez rozproszenie mieszanki paliwowej w powietrzu, a następnie jej detonację. Powoduje to wybuch o wysokiej temperaturze i ciśnieniu, który jest szczególnie niszczący w zamkniętych przestrzeniach, takich jak budynki.
Efekt ten jest porównywalny do działania broni jądrowej, choć w znacznie mniejszej skali. TOS-1 po raz pierwszy użyto bojowo w latach 80. podczas konfliktu w Afganistanie, a następnie zyskał rozgłos podczas konfliktu w Czeczenii, gdzie jego zdolność do niszczenia budynków i detonacji min była szeroko wykorzystywana. W ostatnich latach system ten był używany w Syrii oraz na Ukrainie. Jedną z głównych zalet systemu TOS-1 jest jego zdolność do rażenia dużych obszarów jednocześnie. Wystrzelenie całej salwy pocisków w ciągu kilku sekund może zniszczyć cel o powierzchni kilkuset metrów kwadratowych. 1. Szatan 2 RS-28 Sarmat. Jest to rosyjski międzykontynentalny pocisk balistyczny, który wyróżnia się swoim zasięgiem oraz zdolnością przenoszenia głowic nuklearnych. Zaprojektowany przez biuro projektowe Makijewa pocisk ten ma zastąpić starzejące się systemy RS-20V Wojewoda, znane jako Szatan 1, które były w służbie od 1988 roku. Rozwój pocisku RS-28 Sarmat rozpoczął się w 2009 roku, a wcielenie systemu do służby miało miejsce w 2023. Chociaż początkowo planowano wprowadzenie systemu do służby w 2018, z powodu opóźnień technicznych jego pełna operacyjność została ogłoszona dopiero w 2021 roku. W 2023 roku rosyjskie Ministerstwo Obrony potwierdziło, że system Sarmat jest już w służbie bojowej. RS-28 Sarmat jest trzystopniowym ciekłopaliwowym pociskiem balistycznym o długości 35 metrów i średnicy 3 metrów. Jego masa startowa wynosi 208 ton. Pocisk ten może przenosić do 10 ton ładunku, w tym 10 dużych głowic nuklearnych, nawet 16 mniejszych głowic MIRV lub kombinacje różnych głowic. Dodatkowo Sarmat może być wyposażony w hipersoniczne urządzenia szybujące Awangard, co znacznie zwiększa jego zdolności manewrowe i trudność w przechwyceniu. Dodatkowo całość może zostać wystrzelona z pojazdu kołowego, co dodatkowo zwiększa operacyjność broni. Szatan 2 posiada imponujący zasięg wynoszący około 18 tysięcy kilometrów, co pozwala mu na dosięgnięcie celów praktycznie w każdym miejscu na Ziemi. Dzięki swojej konstrukcji i zastosowaniu technologii szybkiego startu, czas, w którym pocisk jest narażony na wykrycie przez satelity wczesnego ostrzegania, jest znacznie skrócony, co utrudnia jego przechwycenie przez systemy obrony antyrakietowej przeciwnika. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do obejrzenia naszego poprzedniego odcinka 10 Polaków, którzy zniknęli. W komentarzach możecie podzielić się sugestiami na kolejne odcinki, a po więcej ciekawostek zapraszamy na naszego TikToka, Instagrama i Facebooka.